Z cyklu Naturalnie znaczy zdrowo. Syndrom odrzucenia, jak uleczyć rany zadane w dzieciństwie. Nieotrzymanie w dzieciństwie tak podstawowej rzeczy, jaką jest bezwarunkowa miłość matki lub ojca, w którymś momencie dorosłego już życia stawia przed ścianą bezsilności. Trudno jest zrozumieć i pogodzić się z doświadczeniem niekochania. Odczuwanie słabości, buntu i niedowartościowania formułuje się w słowa: dla swojej mamy nigdy nie byłam ważna, mój tato ciągle mnie ignorował. Rany emocjonalne z dzieciństwa wpływają na całe życie. Dorosły człowiek z syndromem opuszczenia i niedostępności emocjonalnej matki lub ojca, czasem też obojga rodziców, nieustannie zmaga się z poczuciem, że jest kimś niechcianym i mało ważnym. Doświadczenie odrzucenia. Dziecko najbardziej pragnie miłości i akceptacji ze strony rodzica tej samej płci, jest więc bardzo wrażliwe na wszelkie uwagi od niego. Dlatego ten rodzic najczęściej przyczynia się do powstania rany emocjonalnej odrzucenia. Dorosły człowiek z taką raną żyje w ciągłej ambiwalencji uczuć, która przejawia się w jednoczesnym przeżywaniu dwojakich uczuć, najczęściej sprzecznych, skrajnych i przeciwstawnych do tej samej sytuacji lub osoby. Z jednej strony odczuwa negatywne nastawienie do rodzica, a jednocześnie czuje miłość. Jeśli nie przepracuje się emocji, to z czasem takie same uczucia pojawiają się do partnerów, przyjaciół i nowo poznanych osób, a niestabilność, chaos i chłód emocjonalny determinują zachowania. Uwidacznia się tendencja do ucieczki, czyli pierwszego odruchu na rodzącą się bliskość. To wszystko ma na celu chronić przed cierpieniem. Przyczyny odrzucenia są najróżniejsze, na przykład niedostateczne okazywanie miłości, niepełne zaspokajanie potrzeb związanych z bliskością, przytulaniem i okazywaniem uczuć, brak akceptacji, gorsze traktowanie i faworyzowanie rodzeństwa kosztem dziecka odrzuconego. Powodem może być również chłód i oziębłość, szorstkość i brak zainteresowania, a także krytyka, która uczy dziecko czuć się winnym, być nieufnym, walczyć, zadawać ból, nie słyszeć innych i kłamać. Poczucie niedowartościowania. Podstawowym objawem odrzucenia w dzieciństwie jest niskie poczucie własnej wartości. Człowiek podświadomie myśli, że nie zasługuje na miłość i akceptację, że nie jest nic wart, a o miłość musi się bardziej starać. Z czasem jednak pojawia się odczucie, że im więcej starań, tym mniej efektów, że to nic nie daje i nic się nie zmienia.
Komuś wychowanemu w rodzinie dysfunkcyjnej może nie być łatwo zorientować się w przeżyciach z dzieciństwa. Z czasem, jeśli nie uleczy się ran spowodowanych odrzuceniem, można stać się pełnym gniewu, złości, a nawet nienawiści. To skutek ogromnego cierpienia, którego się doznało. Ponadto im głębsza jest rana odrzucenia, tym bardziej prawdopodobne jest pojawienie się tendencji do odrzucania innych. Często dopiero w dorosłym życiu zaczyna się rozumieć, dlaczego będąc w bliskich relacjach ma się wrażenie, że na wszystko trzeba sobie zasłużyć, na zauważenie, na bliskość i na wsparcie. Uleczenie odrzucenia. Praca nad uleczeniem ran z dzieciństwa zaczyna się od zbudowania poczucia własnej wartości. Konieczne jest wypracowanie sobie odmiennego punktu widzenia na własną osobę, a także ukształtowanie odczucia, że jest się kimś ważnym i wyjątkowym. Ważne jest również nadanie sensu swojemu życiu. Prowadzą do tego trzy kroki. Pierwszy krok – akceptacja przeszłości. To najważniejszy i zarazem najtrudniejszy krok. Trudno pogodzić się z tym, że zranił ktoś tak bliski jak mama lub tato, a czasu nie da się cofnąć. Ten etap przeważnie poprzedza wiele lat walki, buntu, wołania o pomoc i bezsilności, która wynika z poczucia, że niewiele to daje, że i tak człowiek zostaje sam z własnym cierpieniem. Dotarcie do źródła problemu pozwala zapoczątkować pracę nad uleczeniem. Drugi krok – wybaczenie. Na ogół jest tak, że ktoś, kto rani, sam też kiedyś został zraniony. Brak miłości do dziecka przekazuje się z pokolenia na pokolenie. Powielanie schematów zachowań swoich rodziców można przerwać dopiero wtedy, gdy któreś pokolenie uleczy rany. Pomaga w tym wybaczenie. Wybaczyć nie oznacza rzucenia się na szyję, lecz powiedzenie, rozumiem. Trzeci krok – pokochanie siebie. Dotarcie do trzeciego etapu jest ogromnym sukcesem. To czas na poświęcenie uwagi sobie i obdarowanie siebie tym, co nie zostało podarowane w dzieciństwie. To praca nad polubieniem siebie, potem pokochaniem. Choć nie da się wymazać cierpienia doświadczonego w przeszłości, zawsze można złagodzić ból ran emocjonalnych i pomóc im się zaleczyć.